Jak pękła szklana czara naznaczona znakiem Krzyża Świętego. Grzegorz. Kiedy znikła pokusa, serce męża Bożego, niby ziemia oczyszczona z cierni, a następnie dobrze uprawiona, przynosiło coraz bogatsze plony cnót. Opowiadano szeroko o świętym życiu Benedykta i w ten sposób imię jego stawało się sławne. Niedaleko zaś znajdował się klasztor, którego opat właśnie umarł. Wszyscy mnisi przyszli teraz do czcigodnego Benedykta, prosząc go usilnie, by zechciał zostać ich przełożonym. Długo odmawiał i decyzję odkładał, z góry przewidując, że ich sposób życia z jego własnym nie może się zgodzić. Lecz wreszcie ustąpił, pokonany wytrwałym naleganiem. Stanąwszy na czele klasztoru, przestrzegał surowo, by wszyscy żyli według reguły. I nikt już nie mógł, tak jak to się działo przedtem, schodzić z drogi zakonnego postępowania na prawo czy na lewo, popełniając jakieś czyny zakazane. Przyjęci przez niego bracia stracili głowę. Najpierw zaczęli sami siebie nawzajem oskarżać, że takiego człowieka chcieli uczynić przełożonym. Ich własnej bowiem przewrotności przeszkadzała niezłomna prawość Benedykta. Pojęli, że nigdy nie pozwoli im na to, co niedozwolone. Cierpieli, że mają porzucić dotychczasowe zwyczaje, a wychowanym w starym duchu ciężko było przyjmować nowy sposób myślenia. Ponieważ zaś ludzi złych zawsze razi życie szlachetne, zaczęli zastanawiać się, jakby go zgładzić. Po naradzie domieszali trucizny do wina. Szklaną czarę z owym zabójczym napojem przyniesiono ojcu, gdy zasiadł do stołu, aby ją pobłogosławił stosownie do klasztornego zwyczaju. Benedykt wyciągnął rękę i uczynił znak krzyża, a czara, choć znajdowała się dość daleko, rozprysła się od tego znaku, zupełnie tak, jakby nie krzyż, lecz kamień spadł na to naczynie śmierci. Mąż Boży poznał od razu, że zawierało ono napój śmiertelny, skoro nie mogło znieść znaku krzyża. Natychmiast wstał i z pogodną twarzą, z zupełnym spokojem ducha, zwoławszy braci, tak do nich przemówił. Niech się zmiłuje nad wami, bracia, Bóg Wszechmogący. Dlaczego chcieliście mi to uczynić? Czyż nie uprzedzałem was od początku, że wasz i mój sposób postępowania nazbyt się różnią? Idźcie i poszukajcie sobie podobnego do was ojca, gdyż mnie już po tym, co się stało, na pewno nie zatrzymacie.
Wówczas powrócił do swojej ukochanej samotni i sam pod okiem najwyższego świadka mieszkał ze sobą. Piotr. Nie bardzo mogę zrozumieć, co to znaczy mieszkał ze sobą. Grzegorz. Gdyby święty mąż przez czas dłuższy starał się utrzymywać siłą pod swą władzą tych mnichów, którzy nie tylko żyli całkiem odmiennie od niego, lecz jeszcze przeciw niemu wszyscy spiskowali, przekroczyłby może granicę własnej wytrzymałości i miarę konieczną dla zachowania pokoju. A oko jego ducha odwróciłoby się wtedy od światła kontemplacji. Dręczony codziennie ich brakiem dążenia do poprawy, mniej sam by do niej dążył, a tak mógłby łatwo siebie zgubić i tamtych nie pozyskać. Ilekroć bowiem wyciągają nas z nas samych nazbyt pochłaniające sprawy zewnętrzne, zawsze wówczas, choć jesteśmy nadal sobą, nie jesteśmy jednak ze sobą, bo tracąc samych siebie z oczu, błąkamy się po ziemi cudzej. Czyż powiemy, że był ze sobą ów syn marnotrawny, który udał się w daleką krainę, roztrwonił tam część majątku, jaką otrzymał, a związawszy się z jednym z tamtejszych mieszkańców, pasał u niego świnie? Widząc, jak najadają się stronkami, podczas gdy on był głodny, zaczął rozpamiętywać utracone dobra. I jak mówi Pismo Święte, przyszedł do siebie i powiedział: Iluż to najemników w domu ojca mego ma pod dostatkiem chleba? Jeśli by był ze sobą, to skąd by do siebie przyszedł? Powiedziałem zatem, że ów czcigodny mąż mieszkał ze sobą, gdyż zawsze stał na straży własnego serca, zawsze świadomy, że jest przed obliczem Stwórcy, zawsze pilnie badał swoje postępowanie i nie pozwalał oku swego ducha błądzić na zewnątrz. Piotr. Cóż więc znaczy to, co jest napisane o apostole Piotrze, gdy go anioł wyprowadził z więzienia? Kiedy Piotr przyszedł do siebie, powiedział: Teraz wiem na pewno, że Pan posłał swego anioła i wyrwał mnie z ręki Heroda i z tego wszystkiego, czego oczekiwali Żydzi. Grzegorz. Dwa są sposoby, Piotrze, w jakie możemy być wyrwani z samych siebie. Albo błąd strąca nas poniżej naszego własnego poziomu, albo ponad nas samych wynosi nas łaska kontemplacji. Ten zatem, kto pasał świnie, spadł poniżej samego siebie, bo duch jego był zabłąkany i nieczysty. Apostoł natomiast, uwolniony przez anioła, który porwał jego ducha w ekstazę, znalazł się wprawdzie na zewnątrz siebie, ale ponad sobą samym.
Tak więc jeden, jak i drugi powrócił do siebie. Tamten, gdy porzuciwszy popełniane, sam odnalazł się w swoim sercu, ten zaś, gdy zszedł ze szczytów kontemplacji do zwykłego sposobu rozumowania, jaki był mu właściwy i przedtem. W owej samotni przeto czcigodny Benedykt mieszkał ze sobą na tyle tylko, na ile nie pozwalał swoim myślom przekraczać wyznaczonych im granic. Ilekroć bowiem ognisty powiew kontemplacji unosił go ku niebu, pozostawiał niewątpliwie siebie samego daleko w dole, pod sobą samym. Piotr. Jasne jest to, co mówisz, lecz proszę, odpowiedz jeszcze, czy powinien był opuścić braci, za których już raz przyjął odpowiedzialność? Grzegorz. Według mnie, Piotrze, należy ze spokojem znosić współżycie z ludźmi złymi tam, gdzie nie brak również i dobrych, którym godzi się pomóc. Jeśli jednak nie ma żadnej nadziei na owoce przynoszone przez pracę z dobrymi, nie zawsze warto przezwyciężać trudności, jakich źli przysparzają, zwłaszcza gdy nie trzeba daleko szukać, by znaleźć okazję pożyteczniejszej pracy dla Boga. W jakimże celu miałby mąż święty pozostać w owym klasztorze? Żeby strzec tych, którzy, jak to dobrze widział, jednomyślnie występowali przeciw niemu? Często tak właśnie czynią święci i przemilczać tego nie należy. Gdy uważają, że ich praca nie przynosi owocu, udają się gdzie indziej, gdzie obfitszych owoców się spodziewają. Wielki apostoł Paweł chce odejść, a być z Chrystusem. Żyć dla niego to Chrystus, a umrzeć to zysk. Nie tylko dla siebie sam pragnie zmagań męczeństwa, lecz także innych do nich zachęca. A przecież to on właśnie, gdy go ścigali w Damaszku, wybrał potajemną ucieczkę przez mur w koszu spuszczonym na sznurze. Czyż powiemy, że Paweł lękał się śmierci, skoro sam oświadcza, że pragnie jej dla miłości Chrystusa? Nie, lecz widząc, że w Damaszku czekałby go wielki trud, mało przynoszący owocu, wolał zachować życie, by gdzie indziej pracować bardziej owocnie. Dzielny żołnierz Boga nie chciał być więziony w zamknięciu. Wolał powrócić na pole walki. Tak więc słuchaj pilnie dalej, a przekonasz się wkrótce, że i czcigodny Benedykt opuścił tę garstkę ludzi, których niczego nie mógł nauczyć, po to tylko, aby gdzie indziej przywracać życie wielkim rzeszom umarłych śmiercią duchową.
Piotr. Za słusznością twoich wyjaśnień przemawia zarówno zdrowy rozsądek, jak i świadectwo apostoła. Teraz zaś proszę, powróćmy już do życia tego świętego ojca, byś mi wszystko opowiedział po kolei. Grzegorz. Im dłużej przebywał Benedykt w swojej samotni, tym wspanialej rozkwitała jego świętość w różnych cudach i znakach. Przyciągała ona wielu, którzy pragnęli z nim razem służyć Bogu Wszechmogącemu. Zbudował więc tam z pomocą Pana Jezusa Chrystusa 12 klasztorów. Na czele każdego z nich postawił jednego ojca. Ojcom tym zaś przydzielił po 12 mnichów. Przy sobie natomiast zatrzymał tylko kilku, takich, którym, jak sądził, potrzebna była jeszcze jego obecność do osiągnięcia pełniejszej dojrzałości. W tym też czasie zaczęli go odwiedzać możni chrześcijanie z Rzymu. Przywozili mu oni swoich synów, by ich wychował dla Boga Wszechmogącego. Wtedy również Eutycjusz i Patrycjusz Tertullus ofiarowali mu swoich dobrze zapowiadających się synów. Pierwszy Maura, drugi zaś Placyda. Z nich dwóch, Maur, już dorastający, dzięki swym dobrym obyczajom, został wkrótce pomocnikiem swojego mistrza. Placyd natomiast był jeszcze małym dzieckiem.